Niewybuch na Januszowickiej i ewakuacja mieszkańców. Podczas prac prowadzonych przy ulicy Januszowickiej 12 we Wrocławiu znaleziono niewybuch z czasów II wojny światowej. Był to pocisk rakietowy typu Katiusza o długości około 1,5 metra i średnicy około 50 cm. W związku z koniecznością wywiezienia i neutralizacji niewybuchu w bezpiecznych warunkach służby zdecydowały o czasowej ewakuacji części mieszkańców osiedla Borek. Akcja zakończyła się powodzeniem i mieszkańcy wrócili już bezpiecznie do domów. Jest zezwolenie na budowę tramwaju na Swojczyce. Wojewoda dolnośląska Anna Żabska podpisała ważny dokument, bez którego budowa nie mogłaby ruszyć. To ZRID, czyli zezwolenie na realizację inwestycji drogowej. Teraz czas na wykonawcę, który za 2 lata powinien oddać nam gotową trasę autobusowo-tramwajową, a także przebudowany fragment ulicy Swojczyckiej i ulicy Mickiewicza. Powstanie 2-kilometrowa trasa tramwajowa, na końcu której będzie zielona pętla, podobna do tej na Nowym Dworze. Trasa tramwaju zaczynać się będzie od pętli Sępolno, która także zostanie gruntownie przebudowana. Firma Protra Building zrealizuje inwestycję wartą blisko 140 milionów złotych. Wrocław, Dolny Śląsk i Araf na targach nieruchomości Expo Real w Monachium. To jedno z najbardziej znanych wydarzeń branżowych w Europie. W Monachium o swoich atutach opowiadali również przedstawiciele m.in. Legnickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej oraz twórcy wrocławskich startupów. W tym roku w targach wzięło udział 2000 wystawców z 30 krajów, a na miejscu według organizatorów pojawiło się 42 tysiące gości. Największa w Polsce lekcja na temat hejtu. Ponad 5000 nastolatków z wrocławskich szkół, znani twórcy internetowi, eksperci, a do tego światła, muzyka i arcyważny temat. We wrocławskiej Hali Stulecia odbyła się akcja Relacja. HejTy, reaguj. Największa w Polsce lekcja na temat hejtu i cyberprzemocy, realizowana przez fundację Hashtag Dobry Hashtag i miasto Wrocław. Działania wspierające młodzież i dorosłych w walce z tymi zjawiskami są prowadzone w naszym mieście od miesiąca i zaplanowano je na cały rok szkolny. Wydarzenie odbyło się w ramach kampanii HejTy, reaguj, prowadzonej we wrocławskich szkołach. Na koniec przypominamy, że trwa głosowanie w WBO 2025 do poniedziałku 20 października do godziny 23:59. Każdy może zagłosować jeden raz, wybierając z listy projektów jeden osiedlowy i jeden ponadosiedlowy projekt. Głosować może każdy mieszkaniec Wrocławia, bez względu na wiek, miejsce zameldowania i obywatelstwo. A zrobi to na dwa sposoby: elektronicznie albo na formularzu papierowym.
A jak już zagłosowaliście, to weźcie udział w konkursie. Czekają na Was bluzy z herbem Wrocławia, zegarki, gry planszowe, a w wielkim finale rower elektryczny i karty podarunkowe. Szczegóły znajdziecie na www.wroclaw.pl/WBO. I to wszystko w tym podsumowaniu. Po kolejne zapraszam za tydzień. Do zobaczenia.